Problem impedancji głośników i kolumn głośnikowych nadal niestety spędza sen z powiek niektórym użytkownikom sprzętu audio. To jedno z podstawowych zagadnień było już omawiane kilka razy w naszych filmach, ale nadal budzi wiele wątpliwości i stwarza sporo nieporozumień. Wynika to trochę z nieco powierzchownego traktowania problemu impedancji przez użytkowników, a także producenci kolumn głośnikowych wprowadzają sporo zamieszania w tym temacie. Czym zatem jest właściwie impedancja i czym różni się ona od rezystancji? Samego pojęcia impedancji, takiego ogólnego pojęcia, nie będę tutaj szczegółowo tłumaczył w sposób akademicki, bo chyba wykraczałoby to poza ramy naszego programu. Jest to dość skomplikowane zagadnienie oparte na pojęciu liczb zespolonych oraz trzeba pamiętać, że impedancja to nie tylko wielkość elektryczna, bo może odnosić się ona także na przykład do mechaniki. Nas interesować będzie impedancja elektryczna, szczególnie ta odnosząca się do głośników i zestawów głośnikowych oraz jej rola w dopasowaniu ich do wzmacniaczy audio. Nie znaczy to, że mam zamiar potraktować temat impedancji powierzchownie, wręcz przeciwnie. Postaram się tym razem wytłumaczyć to w sposób, mam nadzieję, zrozumiały i pozwalający na wykorzystanie tych informacji w praktyce. Każdy głośnik ma kilka parametrów, takich jak znamionowa moc, efektywność, średnica membrany i tak dalej. Jednym z parametrów głośnika jest jego impedancja. Najczęściej głośniki miewają impedancję ośmiu lub czterech ohmów, rzadziej można spotkać głośniki o impedancji sześciu ohmów. Ale przecież jednostki ohmów używa się również do wyrażania rezystancji elektrycznej, skąd więc ta zbieżność? Otóż impedancję również wyrażamy w ohmach, tak jak rezystancję. Czym zatem różni się impedancja od rezystancji, skoro używają one tych samych jednostek? Otóż impedancja występuje w obwodach prądu zmiennego, tam gdzie występują obok czystej rezystancji również indukcyjność lub pojemność elektryczna. A ponieważ wzmacniacz audio wytwarza na wyjściu prąd zmienny, a cewka głośnika ma indukcyjność, mamy powody, żeby nie zaniedbywać pojęcia impedancji. Weźmy sobie głośnik i zmierzmy rezystancję jego cewki po prostu omomierzem. To jest głośnik, którego impedancja znamionowa wynosi osiem ohmów. Widzimy jednak, że rezystancja cewki głośnika ma dużo mniejszą wartość niż osiem ohmów. W tym wypadku jest to trochę ponad pięć ohmów. Zatem rezystancja cewki głośnika zawsze będzie mniejsza niż znamionowa impedancja głośnika. Widać więc wyraźnie, że wartość rezystancji jest tylko częścią wartości impedancji cewki głośnika. Dlaczego właściwie tak się dzieje i skąd głośnik bierze te dodatkowe omy dla swojej wartości impedancji? Zróbmy sobie jeszcze jeden eksperyment. Mamy tutaj ten sam głośnik i do jego zacisków podłączmy sobie na chwilę zwykłą baterię dziewięciowoltową. I jak widzimy, w czasie podłączania Membrana nam się wychyla. Oczywiście kiedy zamienimy bieguny, będzie nam się wychylała w drugą stronę. Nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ energia elektryczna z baterii została zamieniona na ruch, na energię mechaniczną ruchu membrany, a ta z kolei wytworzyła nam dźwięk w postaci takiego charakterystycznego trzasku. Teraz zamiast baterii do zacisków cewki głośnika podłączyłem zwykłą diodę L E D. I zobaczmy, kiedy ruszamy membraną, kiedy odpowiednio mocno tak klepniemy membranę, to zaświeca nam się dioda L E D. Widzimy zatem, że głośnik nie tylko zamienia nam energię elektryczną na mechaniczną, tak jak było w przypadku podłączenia baterii, ale również robi coś odwrotnego, czyli potrafi wytwarzać energię elektryczną z energii mechanicznej. Podczas swojej pracy, kiedy cewka głośnika drga, zasilana sygnałem ze wzmacniacza, wytwarza ona również prąd i prąd ten w pewnym stopniu przeciwstawia się prądowi, temu prądowi ze wzmacniacza. Są to skomplikowane zjawiska, bo mamy tutaj indukcyjność cewki i następują przesunięcia fazy pomiędzy prądem a napięciem, ale możemy sobie w uproszczeniu założyć, że drgania cewki przeciwstawiają się nieco prądowi ze wzmacniacza i stąd te do- dodatkowe omy, czyli w dużym uproszczeniu mamy wyjaśnienie różnicy pomiędzy impedancją a rezystancją. No dobrze, ale jakby to wyglądało, gdybyśmy na przykład zablokowali ruch cewki głośnika mechaniczny, na przykład zalali tam w środku cewkę klejem albo coś w tym stylu i nadal dostarczalibyśmy sygnał ze wzmacniacza. Czy wtedy dostalibyśmy również te dodatkowe omy? Tak, ale już znacznie mniej, bo indukcyjność cewki nadal by funkcjonowała, mimo że byłaby ona zablokowana, ale cewka nie wytwarza, nie wytwarzałaby już wtedy przeciwstawnie skierowanej energii wynikającej z jej ruchu, no bo po prostu byłaby mechanicznie zablokowana. I tylko w przypadku, kiedy zasilalibyśmy cewkę głośnika prądem stałym, czyli na przykład za pomocą takiej baterii, to wtedy liczyłaby się tylko czysta rezystancja drutu, z którego wykonana jest cewka. Tak w dużym uproszczeniu można wytłumaczyć, bez użycia wzorów i wykresów, dlaczego rezystancja głośnika mierzona omomierzem ma niższą wartość niż znamionowa impedancja głośnika. Niestety to nie koniec problemów z impedancją. Zależy ona również, i to dość silnie, od częstotliwości prądu zmiennego, jakiego dostarcza wzmacniacz do głośnika. Na rysunku widzimy przykładowy przebieg impedancji głośnika w zależności od częstotliwości. Przyznacie, że przebieg ten jest dość ciekawy. Jest to przebieg impedancji głośnika niskotonowego o częstotliwości rezonansowej bez obudowy wynoszącej około czterdziestu herców i impedancji znamionowej ośmiu ohmów. Spróbujmy sobie przeanalizować, dlaczego ten wykres wygląda właśnie tak, a nie inaczej. Przy bardzo małych częstotliwościach liczy się, jak widzimy, głównie rezystancja drutu cewki głośnika. To zrozumiałe, bo cewka porusza się powoli i z niewielką amplitudą i w związku z tym nie produkuje wiele przeciwstawnego prądu oraz wpływ indukcyjności cewki jest na razie pomijalny. Tak więc przy niskich częstotliwościach głośnik stanowi duże obciążenie dla wzmacniacza, no, z powodu niskiej wartości rezystancji. W miarę wzrostu częstotliwości obserwujemy bardzo duży wzrost impedancji głośnika, osiągający maksimum przy około czterdziestu hercach.
po czym następuje szybki jej spadek aż do wartości nominalnej, czyli około ośmiu ohmów. Później następuje ponowny wzrost impedancji wraz ze wzrostem częstotliwości. Zauważmy, że maksimum występuje dokładnie przy częstotliwości rezonansowej głośnika. Dlaczego? Ponieważ wtedy amplituda wychyleń membrany, a zarazem cewki jest największa, cewka zatem produkuje najwięcej tego przeciwstawnego prądu dla prądu zasilającego i stąd to maksimum. Po przekroczeniu częstotliwości rezonansu impedancja spada do poziomu nominalnego, po czym wzrasta w miarę liniowo wraz ze wzrostem częstotliwości. Jest to spowodowane po prostu indukcyjnością cewki głośnika. Ciekawe jest to, że wzrosty te są bardzo duże i osiągają kilkukrotny poziom znamionowej impedancji ośmiu ohmów. To pokazuje nam, że sprawa nie jest taka prosta, ale jak się przekonamy za chwilę, to nie koniec naszych kłopotów, bo na razie rozpatrywaliśmy impedancję pojedynczego głośnika. Na co dzień jednak mamy do czynienia nie z pojedynczymi głośnikami, ale z zestawami głośnikowymi, składającymi się z wielu głośników, obudowy oraz zwrotnicy pasywnej. Te okoliczności powodują, że impedancja takiego zestawu staje się wynikiem jeszcze większej ilości zmiennych, ale nie martwmy się na zapas i przez to spróbujemy przebrnąć. Wyobraźmy sobie, że mamy zestaw głośnikowy dwudrożny, taki jak na przykład ten, składający się z głośnika średnio niskotonowego i głośnika wysokotonowego. Obydwa mają impedancję ośmiu ohmów, czyli ten ma osiem i ten również ma osiem ohmów. Natomiast cały zestaw również posiada impedancję określaną na osiem ohmów. Jak to możliwe, skoro mamy dwa głośniki połączone równolegle, a mimo to impedancja całego zestawu ma nadal osiem ohmów? Dzieje się tak dlatego, że w zestawie występuje podział częstotliwości. Mamy zwrotnicę pasywną w środku i dzieli ona pasmo dla obu głośników, dlatego nie możemy ich traktować jako po prostu połączonych równolegle. Podobną sytuację będziemy mieli dla zestawu trójdrożnego. Jednak trzeba pamiętać o tym, że w sygnale muzycznym mogą się pojawiać jednocześnie częstotliwości niskie i wysokie o dużym natężeniu i wtedy impedancja całkowita zestawu głośnikowego może spaść chwilowo znacznie poniżej impedancji znamionowej zestawu. Oprócz tego niektóre zestawy głośnikowe mo- mogą posiadać nietypowe rozwiązania zwrotnic pasywnych, tak zwane pułapki rezonansowe, które służą do tłumienia rezonansów głośników, o których opowiadałem przed chwilą. Powoduje to dodatkowe obniżenie impedancji znamionowej takiego zestawu głośnikowego. Możemy zatem mieć sytuację, kiedy kolumna głośnikowa, która ma impedancję znamionową ośmiu ohmów, w istocie ma minimum impedancji na przykład przy trzech ohmach. Na taki zestaw mówi się, że ma on trudny przebieg impedancji, a to zmienia zasadniczo nasze podejście do dopasowania takiego zestawu do wzmacniacza. A dlaczego producenci tak ochoczo podają impedancję zestawu jako osiem ohmów, a pomijają milczeniem to, że jego minimum leży tak nisko? Z dwóch powodów. Pierwszym z nich jest chęć przedstawienia większej efektywności takiego zestawu. Po prostu podłączamy taki zestaw ośmioomowy i gra on głośniej niż inne ośmioomowe.
Drugi powód to to, że zestaw ośmioomowy jest chętniej wybierany przez klientów jako bardziej bezpieczny dla wzmacniacza. No właśnie, jak to jest z tym bezpieczeństwem i jak to jest z tym doborem ośmiu ohmów do czterech ohmów i tak dalej? Zastanówmy się również nad tym tematem. Tak jak już wspomniałem na początku, produkuje się zestawy głośnikowe o impedancji znamionowej czterech lub ośmiu ohmów. Rzadziej można spotkać takie o impedancji sześciu ohmów. Natomiast wzmacniacze audio mogą występować jako te przystosowane do impedancji czterech lub ośmiu ohmów. Mówię występują jako przystosowane, bo nie używa się określenia, że wzmacniacz ma impedancję wyjściową czterech lub ośmiu ohmów. W istocie impedancja wyjściowa wzmacniaczy ma wartość ułamka ohma i jest zupełnie czymś innym. Tak więc mamy w zasadzie tylko kilka możliwości. Rozpatrzmy je po kolei. Na początek omówmy sobie sytuację, kiedy mamy wzmacniacz przystosowany do impedancji ośmiu ohmów i zestawy głośnikowe o impedancji również ośmiu ohmów. Taka sytuacja wydaje się optymalna i zazwyczaj nie mamy problemu z taką konfiguracją. Moc wzmacniacza jest wykorzystywana w pełni, a wzmacniacz jest bezpieczny i nie narażony na przeciążenia. Ale jest pewien haczyk. Jeśli kolumna jest tylko sygnowana jako ośmioomowa, a w rzeczywistości ma minimum przy na przykład trzech ohmach, tak jak to tłumaczyłem wcześniej, to mogą pojawić się kłopoty. Wzmacniacz może nieczysto odtwarzać niektóre częstotliwości i być chwilami przeciążany. Podobną sytuację możemy mieć, kiedy korzystamy z kolumn czteroomowych i wzmacniacza przystosowanego do obciążenia czterema ohmami. Druga możliwość to kolumna ośmioomowa i wzmacniacz przystosowany do obciążenia czteroomowego. Tutaj nie grozi nam raczej przeciążenie wzmacniacza nawet dla tak zwanych trudnych zestawów. Ale trzeba pamiętać, że moc naszego wzmacniacza spada wtedy mniej więcej o połowę. W niektórych wzmacniaczach jest to nieco mniej. Dzieje się tak dlatego, ponieważ na dwukrotnie wyższej wartości impedancji wydziela się po prostu połowa dostępnej mocy wzmacniacza. Może zatem się zdarzyć, że kiedy mamy wzmacniacz o mocy dwa razy dwadzieścia watów na czterech ohmach, po podłączeniu zestawów ośmioomowych będziemy mieli do dyspozycji tylko dwa razy dziesięć watów, a to troszkę za mało nawet jak na warunki domowe. Kiedy będziemy starali się wycisnąć wszystkie soki z takiego wzmacniacza, szybko go przesterujemy i możemy sobie spalić niespodziewanie tweetery, czyli głośniki wysokotonowe w naszych zestawach. Taka mała niespodzianka. Kolejna możliwość to kolumny czteroomowe i wzmacniacz przystosowany do obciążenia osiem ohmów. Takiej konfiguracji należy raczej unikać. Co prawda można sobie wyobrazić funkcjonowanie takiego kompletu na przykład w sypialni, gdzie nie słucha się głośno, ale zawsze może zdarzyć się sytuacja niespodziewana, kiedy na przykład dziecko podgłośni nam wzmacniacz zbyt dużo i przeciążymy go lub nawet może się on uszkodzić. Nowoczesne wzmacniacze mają zabezpieczenia i urządzenie prawdopodobnie po prostu się wyłączy na chwilę, ale starsze wzmacniacze, tak teraz modne, może czekać serwis. Na obciążeniu czteroomowym wydziela się zbyt duży prąd, do którego wzmacniacz nie jest przystosowany i stąd powyższe kłopoty.
No i jeszcze sprawa kolumn sześcioomowych. Jest to próba producentów wyprodukowania zestawów o uniwersalnej wartości impedancji. Ja jestem zwolennikiem teorii, że jeśli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Uważam, że owszem, w pewnych okolicznościach, kiedy na przykład nie mamy wyboru, można zastosować taką opcję, ale ja jestem zwolennikiem zestawów cztero- lub ośmioomowych, bo tylko one pozwalają wykorzystać w pełni możliwości naszego wzmacniacza. No chyba że mamy wzmacniacz przystosowany do kolumn sześcioomowych, no to wtedy najlepiej rzeczywiście takich użyć. Miałem już kończyć, ale przypomniałem sobie, że można spotkać zestawy głośnikowe, które są opisywane jako od czterech do ośmiu ohmów. Taki opis nic nam nie mówi i jest chwytem czysto marketingowym, mającym reklamować taki zestaw głośnikowy jako w pełni uniwersalny. Jak zatem należy traktować impedancję takiego zestawu, kiedy już go nieopatrznie kupiliśmy? Powinniśmy traktować go jako czteroomowy i taki wzmacniacz do niego dobrać. Na koniec chciałbym udzielić Wam pewnej porady. Kiedy będziecie wybierać wzmacniacz, zwróćcie uwagę na to, żeby był on przystosowany raczej do obciążenia czteroohmowego. Niektóre wzmacniacze mogą znieść nawet obciążenia impedancją dwóch ohmów, tak jak opisywany niedawno N A D trzydzieści dwa czterdzieści P E. Posiadanie wzmacniacza przystosowanego do impedancji wyłącznie ośmiu ohmów zamyka nam w pewnym stopniu dostęp do niektórych modeli dobrych zestawów głośnikowych o niższych impedancjach. Trzeba też wciąż pamiętać, że dobre, dobrze brzmiące zestawy mają zazwyczaj trudny przebieg impedancji i wzmacniacz przystosowany do czterech ohmów łatwiej wysteruje taką kolumnę niż taki przystosowany wyłącznie do obciążenia ośmioohmowego, chociaż czasem bywa inaczej. To tyle na temat impedancji. Mam nadzieję, że wyjaśniłem kilka spraw związanych z tą trudną do zrozumienia wielkością. Ale tak już jest. Te trudne pojęcia, które ciężko wyjaśnić w prosty sposób i które nie są łatwe do uchwycenia w sposób intuicyjny, znakomicie sprawdzają się w praktyce. Podobnie jest z fizyką kwantową, która wymyka się często intuicji, a doświadczenie zgadza się z teorią do dwunastego miejsca po przecinku. Ale nie bójcie się, nie będę opowiadał o teorii kwantów. W kolejnym odcinku wrócimy na warsztat reduktora, a co na nim zastaniemy, przekonamy się wkrótce. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na Cupsell można kupić koszulki i gadżety z logiem Reduktora Szumu. Piszcie na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pomysły na tematy odcinków Reduktora. Możecie odwiedzić także nasz profil na Facebooku. No i zapraszamy na kolejne odcinki.